Opowieść z Kanady. Story from Canada. O dobrym słowie. About good word. Przypominam sobie taką historię. I recall a story opowiedzianą mi przez dobrego kolegę. Told me by a good friend of mine, który kiedyś dojeżdżał codziennie do pracy, who used to commute to work daily, pociągiem, on a train. Kiedy wysiadał z pociągu, once disembarking the train, on zawsze musiał iść piechotą krótki dystans do swojego budynku biurowego. He always walked a short distance to his office building. Wraz z całymi innymi tłumami ludzi, along with all the other crowds of people, którzy śpieszyli się do swoich miejsc pracy, hurrying on their way to their work. Każdego poranka, each morning, on mijał starszego człowieka. He passed an older man, który zawsze siedział w tym samym miejscu, who was always at the same spot, z kubeczkiem w dłoni, with cup in hand, w nadziei, że dostanie trochę drobniaków od tych, którzy mijali go. Hoping to get a bit of change by those who passed by. Dla większości ludzi, for most people, ta osoba to był ktoś, kogo należy ignorować tak, jakby go nie było. This person was someone to be ignored, as if he didn't exist. Osoba, którą po prostu nie chcieli sobie zajmować głów. A person who they didn't want to be bothered with. Niezmiennie jednak, invariably though, mój kolega zawsze mówił do tego pana dzień dobry. My friend would always say good morning to him i zawsze, codziennie życzył mu dobrego dnia and bid him to have a good day. Ten człowiek, ten obcy człowiek zawsze się uśmiechał w odpowiedzi. The stranger would smile back. Też mówił dzień dobry, say good morning i pozostawał na stacji, aż wszyscy ci, którzy spieszyli się do pracy, pojechali, poszli w swoje strony. And remain on station until all the commuters had gone their way.
Ostatniego dnia pracy przed pójściem na emeryturę, his last day on the job before retirement, ten mój kolega, my friend, zatrzymał się na kilka chwil, stopped for a few moments, żeby porozmawiać z tym panem, to speak with this man. Powiedział mu, he told the man, że już więcej nie będzie przechodził obok niego, that he would no longer be passing by, no bo to był jego ostatni dzień w pracy. Because this was his last day on the job. Wtedy ten pan wziął go za rękę. The man took his hand i uścisnął ją ciepło and shook it warmly, mówiąc, saying, że on zawsze tęsknił, żeby zobaczyć znów tego swojego przyjaciela, który go mija i idzie w swoją stronę. Saying that he had always looked forward to seeing my friend pass his way and i to nie dlatego, że on zostawiał mu kilka dolarów w kubku, and not because he dropped a few dollars in his cup. On powiedział, że będzie tęsknił za tym moim kolegą. He said he would miss my friend, ponieważ był jednym z niewielu ludzi, because he was one of the few people, z wielu tysięcy, którzy go mijali codziennie, out of thousands who passed him daily, który kiedykolwiek mówił do niego dzień dobry, who ever said hello, a był jedynym, który życzył mu dobrego dnia. And was the only one who ever bid him to have a good day. Ten mężczyzna również powiedział, że the man also said that te ciepłe słowa, his warm words, zawsze rozjaśniały mu dzień, always brightened his day i pomagały mu kontynuować ten dzień and helped him to continue on, mimo że był ignorowany przez tysiące innych, którzy też go codziennie widzieli. Despite being ignored by thousands of others who saw him daily. Bye!